Nie wiem.
To jest jakaś pomyłka. Jesteście za wcześnie.
Byliśmy umówieni na dzisiaj i jesteśmy dzisiaj. Materiały przywiezione, siła robocza rwie się do pracy. Tylko niech pani kierowniczka z łaski swojej wybierze styl dekoracji. To wreszcie będziemy mogli zacząć.
Ale przecież Jaskier nawet nie ma wam z czego zapłacić.
Zdaje się, że już ma, albo zaraz będzie miał. W każdym razie pracuje nad tym.
No, czyli wszystko się zgadza. Zdecydujecie się w końcu, w jakim stylu chcecie mieć to wnętrze?
Hmm, a co mamy do wyboru?
Mistrz Jaskier mówił, że waha się między stylem buduaru a dekoracjami teatralnymi, ale da nam znać, jak przyjdziemy. Jesteśmy, a decyzji jak nie było, tak nie ma. I jeszcze pani wielce zdziwiona, że ma coś wybrać, choć podobno ten cały remont to dla niej.
Jak to dla mnie?
No przecież nie dla mnie. Zdecydujcie się wreszcie, bo mi żyłka pęknie.
Nie wiem, co się bardziej spodoba Jaskrowi. Geralt, znasz go dłużej. Powiedz coś.
Może i znamy się dłużej, ale dla mnie nigdy nawet skarpet nie zmienił, nie mówiąc już o urządzaniu remontu. Ewidentnie robi to dla ciebie, więc ty powinnaś zdecydować.
Buduar kojarzy mi się z czymś eleganckim i kobiecym, ale też z pazurem. Taki właśnie powinien być kabaret.
No i bardzo dobrze. Nareszcie. Panowie, koniec fajrantu, do roboty.
No, no, widzę, że z tym kabaretem to poważna sprawa.
Odkąd dostał to miejsce, ciągle o nim mówił, ale też się nie spodziewałam, że tak szybko weźmie się do dzieła.
Może nawet się teraz ustatkuje? W końcu będzie musiał doglądać interesu. To byłoby widowisko.
Wbrew temu, co myślą o nim ludzie, Jaskier ma bardzo racjonalne podejście do życia.
Mówimy o tym samym Jaskrze? Tym, który potrafi w jedną noc przepuścić majątek wart połowy Novigradu?
Ale jest przy tym odpowiedzialny. Zawsze płaci na czas wszystkim, którzy tu pracują i nigdy nie zawalił żadnego występu.
Dobrze by było, gdyby waszego premierowego też nie zawalił, a ciągle go nie ma.
Mówił, że jak zdobędzie pieniądze, wstąpi do Poli, naszej choreografki, bo ostatnio nie przyszła na próbę. Mam nadzieję, że nie wpakował się w jakąś kabałę.
Z nim wszystko jest możliwe. Sprawdzę to.
Karni, zadania, byle płacili i nie bili.
Wieczny ogień oświetli wam drogę.
Szczać mi się chce.
Poli, wszystko w porządku, otwórz!
Wiedziałeś, że jestem tancerką.
Myślałem, że to tylko takie gadanie. W wielkim mieście druga jest tancerka.
Co to za wrzaski?
Poli kłóci się ze swoim narzeczonym półgłówkiem. Tylko ona w tym mieście zna się na choreografii, a ten buc nie pozwala jej dla mnie pracować. Ale zaraz, właściwie co ty tu robisz? Mieliśmy się spotkać w szałwi.
Mieliśmy, ale cię nie było. Priscilla zaczęła się martwić, więc poszedłem sprawdzić, co z tobą.
Martwiła się o mnie? To miłe.
Dla niej pewnie mniej niż dla ciebie, więc lepiej wracajmy.
Nie słyszysz, co tam się dzieje? Trzeba pomóc Poli. Dlaczego piękne kobiety zawsze wiążą się z takimi palantami?
Pojęcia nie mam. Odsuń się, wyważę drzwi.
Poczekaj, może nie dewastujmy od razu jej domu. Gdzieś tu trzymała zapasowy klucz.
Skąd wiesz, że ma tu zapasowy klucz?
No przecież nie współpracujemy od wczoraj, zanim jeszcze Poli zeszła się z tym Hubi.
Często ją odwiedzałeś?
Zaszywałem się tutaj, kiedy Priscilla ćwiczyła z Poli w szałwi i rozmarynie. Dziewczyny pracowały nad układami tanecznymi, a ja komponowałem.
Czyli Poli nie jest jedną z twoich...
Nie łączę spraw zawodowych z osobistymi.
Chyba że chodzi o Priscillę.
Priscilla według twojej relacji zamartwia się o nas, więc przestań gadać i poszukajmy klucza.
No dobra, to znajdźmy ten klucz.
Masz coś?
Tu go nie ma. Jest i klucz.
Co to u diabła ma być? Wynoście się z mojego domu!
Zmień ton i zostaw tę kobietę w spokoju.
To moja narzeczona.
Ale nie twoja własność!
Kocham cię i nie pozwolę, żebyś świeciła tyłkiem w tym jego burdelu!
O, chwileczkę, chwileczkę. Widzę, że zaszło tu wielkie nieporozumienie, które chętnie i w mig wyjaśnię.
W dupie mam twoje wyjaśnienia. Zabieraj się stąd albo skuję ci gębę!
Mój przyjaciel grzecznie prosi, więc zrób mi tę uprzejmość i go wysłuchaj, albo inaczej porozmawiamy.
No dobra, mów.
Hubio, prawda? Poli dużo mi o tobie opowiadała. Mówiła, że jesteś erudytą o otwartym umyśle.
Tak mówiłaś? A, <laughs> no tak, prawda, jestem otwarty. Ale... Ale moja otwartość kończy się tam, gdzie moja narzeczona zaczyna się wdzięczyć po zamtuzach. Wynoście się stąd obaj. Poli nigdzie z wami nie pójdzie.
Daj mu skończyć. Tu nie chodzi o żaden zamtus.
Widzisz, przyjacielu, Geralt dotknął sedna, bo to, co leży na stole, to stara wersja plakatu reklamowego.
Stara?
Bardzo. Z czasów, gdy właścicielem lokalu był kto inny. Ja natomiast nigdy bym nie dopuścił, żeby w moim kabarecie miały miejsce jakieś bezeceństwa. Reputacja mi na to nie pozwala.
No to niby o co w tym chodzi?
Twoja narzeczona jest artystką wielkiej klasy i chce, by pełniła u mnie funkcję odpowiednią do swoich talentów. Będzie choreografką, a to oznacza procent od każdego przedstawienia, które przygotuje.
Znaczy pieniądze.
I sława, bez wdzięczenia się. Masz moje słowo.
Hmm. No, skoro tak,
Wiedziałam, że się zgodzisz.
Zatem postanowione. Do zobaczenia w Szałwi, Poli.
To ja lecę!
Dogonię cię. Uff, myślałem, że będzie gorzej.
Nieźle to załatwiłeś. Kompletnie zbaraniał, jak nazwałeś go erudytą.
Najważniejsze w negocjacjach to szybko ustalić czyjś czuły punkt i odpowiednio go wykorzystać.
To co? Wracamy?
Muszę jeszcze wstąpić do Latreka. Już dawno zleciłem mu wykonanie nowych plakatów, a mimo to Hubio miał starą wersję. Ktoś tu się będzie gęsto tłumaczył.
Kim jest Latrek?
Nie słyszałeś o nim? Henryk Latrek, słynny malarz, portrecista.
Zamówiłeś plakaty reklamowe u portrecisty?
To stary znajomy, akurat potrzebował pieniędzy. Uznałem, że przydadzą nam się plakaty promujące pierwsze przedstawienie. Rozumiesz, widownia sama się nie zapełni.
Dobra, ja pójdę do Latreka, a ty wracaj do szałwi, bo Priscilla zmyje mi głowę.
Naprawdę pójdziesz?
Jeszcze chwila i zmienię zdanie. Mów, gdzie on mieszka.
W dzielnicy portowej.
Niedługo wracam.
Szukam niejakiego Latreka.
Nie ty jeden. Ten cholerny niziołek ma długi u połowy miasta, ale ja właśnie zamierzam odebrać swoje.
Dla wszystkich nie wystarczy, więc zabieraj się stąd. Kto pierwszy, ten lepszy.
Bierz co chcesz, ja przyszedłem tu tylko po plakaty.
Nie słyszałeś, co mówiłem? Wszystko tu należy teraz do mnie. Spieprzaj, dziwolągu.
Ech, a myślałem, że załatwimy to spokojnie.
Pożałujesz, odmieńcu.
No chodź. No dalej.
A, czego kurwa chcesz?
Plakatu.
Nie ma tu żadnych plakatów.
A Latrek gdzie jest?
Pewnie tam, gdzie zwykle. Przepuszcza ostatnie korony na wyścigach u Wegelbudu.
No widzisz, a można tak było od razu.
Tempo, tempo!
Widzowie i jeźdźcy! Czcigodna rodzina Wegelbudów zaprasza na wyścigi konne nieopodal ich posiadłości.